Cześć. W nowym roku schudnę, będę się zdrowo odżywiać, zacznę się więcej ruszać. <laughs> Prawie każdy chociaż raz wpisał te cele na listę postanowień noworocznych. No i powiem szczerze, mija jedenaście miesięcy i orientujesz się, że po ostatnim lockdownie przytyłaś sześć kilo. A do tego znowu zamknęli siłownię, no i wylądowałaś na pracy zdalnej i masz wrażenie, że jedynie co robisz, to ciągle jesz. No i w panice prosisz znajomą, żeby poleciła Ci sprawdzoną dietę lub grupę na Facebooku, gdzie zmienisz nawyki żywieniowe i zgubisz też zbędne kilogramy. Wiem, e, koniec roku to wyjątkowa okazja i każdy chce się dobrze bawić na Sylwestra, no i dobrze wyglądać. Ale właśnie minęły miesiące, podczas których nie udało Ci się zrealizować postanowienia o utracie kilku kilogramów. No i mówiąc szczerze, to czasu zostało niewiele. I powiem to głośno, w kilka tygodni nie naprawisz błędów kilkunastu miesięcy. Cudowne kuracje, które obiecują błyskawiczne efekty, mogą skończyć się nadprogramowymi kilogramami po zakończeniu diety. A nawet, powiem szczerze, że mogą zakończyć się problemami ze zdrowiem. I plan przygotowań do Sylwestra trzeba po prostu rozpocząć z głową. No i tu powinienem skończyć to wideo, ale tak naprawdę jest kilka rzeczy, które możesz zrobić, aby wyglądać lepiej na koniec roku. A w tym wideo opowiem Ci, jak to zrobić. Gotowa? No to zaczynamy. Wiele osób twierdzi, że możesz to zrobić bez diety, a kluczem do tego jest wprowadzenie prostych zmian w stylu życia. Jednakże musisz być bardzo ostrożna, bo wrogami zgrabnej sylwetki jest przejadanie się oraz podjadanie się. A zmniejszenie spożycia kalorii jest najważniejszym czynnikiem, jeśli chodzi o utratę wagi. Jeśli nie jesz mniej kalorii niż zużywasz, to nie stracisz tłuszczu. No a możesz się zapytać teraz, co zrobić, żeby jeść mniej? Po prostu oblicz swój deficyt kaloryczny. To przede wszystkim. No i ja osobiście polecam umiarkowany deficyt kalorii od dwudziestu do dwudziestu pięciu procent, co oznacza, że chcesz ustawić dzienne spożycie kalorii na poziomie siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu procent Twojego dziennego wydatku energetycznego. No i do tego możesz stracić kilka kilogramów wody, stosując dietę niskowęglowodanową przez zaledwie kilka dni.
Krótkotrwałe zmniejszenie spożycia węglowodanów może pomóc Ci zmniejszyć ilość wody, no i wzdęć. Dlatego można powiedzieć, ludzie, którzy stosują taką dietę, często widzą różnicę na wadze już następnego poranku, poranka po rozpoczęciu diety. No i badania pokazują, że połączenie diety niskowęglowodanowej i diety niskokalorycznej może być tak naprawdę skutecznym sposobem na szybką utratę wagi. No i chociaż niektóre diety niskowęglowodanowe, takie jak dieta Atkinsa czy dieta ketogeniczna, mają bardzo niskie limity węglowodanów, to tak naprawdę nie musisz schodzić tak nisko, aby pozbyć się wody z organizmu. Nie ma jasnej definicji, co dokładnie stanowi dietę niskowęglowodanową, bo optymalne spożycie węglowodanów przez osobę zależy od jej wieku, płci, składu ciała, poziomu aktywności, osobistych preferencji i obecnego stanu metabolicznego. No i ważne jest, aby poeksperymentować na sobie i dowiedzieć się, co jest dla Ciebie w tym wypadku najlepsze. Dlatego spróbuj wyeliminować lub radykalnie zmniejszyć wszystkie węglowodany skrobiowe i cukry przez okres tygodnia. Zastąp je warzywami o niskiej zawartości węglowodanów, zwiększając jednocześnie spożycie na przykład jaj, chudego mięsa czy też ryb. No i w tym wypadku świetnie sprawdza się żywność bogata w białko, ponieważ ten składnik jest trawiony dłużej niż węglowodany, dzięki czemu produkty z wysoką zawartością białka sycą na dłużej. No i białko pomoże Ci ochronić mięśnie, które są kluczowym wyznacznikiem naszego tempa metabolizmu. Dlatego Twoim priorytetem jest codziennie dostarczanie tego makroskładnika w diecie. No i niezależnie od tego, jaki mamy cel, dieta powinna być wsparta odpowiednią aktywnością fizyczną. No i najbardziej pożądany jest w tym wypadku, jak zawsze zresztą, trening siłowy całego ciała, wsparty ćwiczeniami aerobowymi lub interwałami. Takie treningi są świetną metodą obniżenia zapasów węglowodanów w organizmie i tym samym masy wody, co może prowadzić do gwałtownego spadku masy ciała. A do tego może również chronić metabolizm i poziom hormonów, które często zmniejszają się podczas takiej drastycznej diety.
No i jeśli nie masz dostępu do klubu fitness, możesz zadbać o aktywność w domu oraz w czasie wolnym od pracy. Każda, naprawdę każda forma ruchu jest wskazana, bo aby wykorzystać dodatkowe kalorie i stracić więcej wagi, możesz również zwiększyć swoją codzienną aktywność. Bo w rzeczywistości to, jak aktywna jesteś przez cały dzień, kiedy nie ćwiczysz, odgrywa również bardzo ważną rolę w utracie wagi. No i na przykład różnica między pracą przy biurku a pracą stojącą może różnić się nawet do, nie wiem, tysiąca kalorii dziennie. No bo to taka sama ilość energii, jaką wydatkujesz na przykład podczas dziewięćdziesięciominutowego treningu a, interwałowego. No i aby przyspieszyć i wzmocnić efekty planu redukcyjnego, jest jeszcze kilka innych metod, które mogą pomóc Ci obniżyć wagę wody. A mianowicie, mm, pij wyciąg z mniszka lekarskiego, który może pomóc w zmniejszeniu zatrzymywania wody. Pij również e, kawę, która, mm, jak badania sugerują, może spalić więcej tłuszczu i stracić nadmiar wody przez to, że jest e, dobrym diuretykiem. No i tu oczywiście chodzi o kofeinę. No i oczywiście uważaj na swoje nietolerancje, bo jedzenie rzeczy, których nie tolerujesz, a mogą prowadzić do nadmiernego zatrzymywania wody i wzdęć. No i co? Najważniejsze jest to, że optymalizując dietę i schemat treningowy, możesz tak naprawdę stracić dużą masę ciała w ciągu krótkiego czasu. No i chociaż nie będzie to czysta utrata tłuszczu, może dać początek i motywację, której tak naprawdę potrzebujesz, aby stosować bardzo zrównoważoną dietę. Jednakże mm, należy pamiętać, że ludzie, którzy stosują takie szybkie diety, często odzyskują wagę. Dlatego a kiedy mm, Sylwester się skończy, powinnaś przejść na bardziej zrównoważony plan dietetyczny, abyś mogła dalej chudnąć i utrzymać stracone kilogramy w dłuższym okresie czasu. No i powyższe wskazówki są na tyle proste, że utrzymanie ich w dłuższej perspektywie może przyjść z dużą łatwością. Jednakże jeśli chcesz stracić na wadze, zainteresuj się najskuteczniejszym, najskuteczniejszym sposobem, jakim jest śledzenie kaloryczności swojej diety. Dlaczego najskuteczniejszy? Więcej na ten temat znajdziesz w artykule na blogu, który napisałem już jakiś czas temu. Link do tego artykułu znajdziesz w opisie. To wszystko. <laughs> Dziękuję Ci serdecznie za uwagę i Twój kciuk w górę. Jeśli masz jakieś pytania, czekam na wiadomość od Ciebie. A tymczasem życzę Ci wszystkiego dobrego i do następnego. Trzymaj się. Cześć.